Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Do FIFA trafiły niesamowite ikony Optimus Prime. Nie trafimy ich dzisiaj w Pack and Play, ale tak po prostu chciałem wam powiedzieć.
A skąd wiesz?
No bo otwieramy jedną paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy, jedną paczkę z Ones to Watchem, jedną paczkę osiemdziesiąt trzy plus, więc tylko z jednej, w jednej z tych paczek możemy trafić ikonę, ale szczerze ci tego, Jakubie, życzę.
E, ja tobie też tego życzę.
A propos, jest z nami dzisiaj Jcob, którego już myślę, że znacie, a jeżeli nie znacie, to bardzo serdecznie zapraszam was na jego kanał, a przede wszystkim wiecie gdzie?
<laughs> Dzień dobry.
Na jego Instagram, bo tak sobie zobaczyłem, ile Kuba ma subskrypcji, ile ja mam subskrypcji, a ile mamy obserwujących na Instagramie i coś mi się tutaj naprawdę nie zgadza, dlatego dzisiaj...
No, dużo ludzi nie kliknęło.
Właśnie, dlatego dzisiaj na te Instagramy was zapraszamy, mamy tam zdjęcia y, bez koszulek.
E, na, na, koza ma nagie zdjęcia.
Właśnie, y, ale Kuby.
Ale to nie wiem, czy to jest reklama, czy antyreklama w tym momencie, także przepraszam.
Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, ponieważ my przechodzimy do tego materiału. To co, najpierw ta paczka za dwadzieścia pięć ka?
Tak jest. Jak, jak tutaj poprowadzisz prowadzący, tak zrobię.
A, dobrze, dobrze, to miło, miło, że w końcu ty nie prowadzisz czegoś, w czym biorę udział.
Ale tym razem nie przegram.
Uuu, no dobra, taka jest prawda.
O.
Wiemy doskonale, jak się kończą te rywalizacje. W FIFA ty wygrywasz, ja wygrywam na boisku. Ale teraz zobaczmy, co będzie w tej paczce. dwadzieścia pięć tysięcy paczka, trzy karty rzadkie. dwanaście złotych. Ważne, żeby był tu bramkarz, bo gwiazdy będziemy trafiali w kolejnych, ale tu potrzebujemy golkipera.
Tak jest. trzy, dwa, jeden, otwieram paczkę. Tylko już pewnie dawno otworzyłeś, nie?
Tak, już, już leci.
Aha, dobra, zobaczymy.
Mam bramkarza. Taki spoiler, ale... No, w Pack and Play z Devem nie miałem w dwóch, więc tu się cieszę. A nie wiem, czy ty trafiłeś tak dobrze, czy tak źle, że się nie odzywasz.
E, wiesz co? Wiesz co? E, solidnie, solidnie, o tak powiem, solidnie. Zobaczymy, co będzie z tego, nie wiem, czy mam bramkarza. Bramkarza mam, więc jest ok.
Okej, nawet ja mam dwóch bramkarzy, więc będę mógł pod zgranie sobie wybrać. Boże, trzech bramkarzy, co się tutaj dzieje? Bramkarze albo nie dostajesz w ogóle, albo dostajesz stanowczo za dużo w Pack and Play. Ja mam takie wrażenie, że, że to tak działa.
Ale mam akurat jednego, więc idealnie.
Dobra, ja wysyłam do klubu. No to co, teraz paczka osiemdziesiąt trzy plus, czyli osiemdziesiąt trzy plus.
Ja już wysłałem. osiemdziesiąt trzy plus w takim razie. Jeden rzadki piłkarz. No będą, będą ekrany, to na pewno, nie?
U mnie już idzie, no.
O dobra, u mnie też tak w takim razie.
Chociaż z moim szczęściem ostatnio mogłoby tutaj nawet ekranów nie być.
Mówisz, że aż tak źle?
Mm, mm, mm. No mam bramkarza, no. Ah, oby ten Ones to Watch był trochę lepszy.
No, no ja... No przyda się, przyda się na pewno, ale, ale raczej...
Myślę, że ty trafiłeś coś dobrego. To brzmi, jakbyś trafił coś dobrego. To brzmi, jakbyś trafił coś naprawdę dobrego, ale takie, a, przyda się, przyda się. Jesteś gotowy na obiecujący transfer?
Eee, sekundę, dobra. I okej, czyli zachowujemy kartę. Eee, tak, jestem gotowy.
Coś ty tam, coś, coś ty tam trafił, naprawdę.
Powiedz, kiedy otwieramy.
Yy, możemy otwierać.
Tak. trzy, dwa, jeden, poszło.
Obiecujący transfer, czyli Ones to Watch, są to Ones to Watch wymienne, więc trafienie czegoś dobrego byłoby naprawdę fajne. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie jestem teraz, w jakim miejscu, czy powinienem być szczęśliwy.
Czy jest zasada, że muszę mieć te, te zawodnika, którego trafiłem w składzie, czy nie?
Ale jest tak zły?
Tego... <laughs> Znaczy, Koza... Nie... Dobra, nie będę ci kłamał. Gorzej być chyba nie, <laughs> nie może.
A nie, to ja mam nawet walkout, więc cenowo prawdopodobnie nie jest to jeden z tych kocurów, bo jest ich niewiele, jak sprawdzaliśmy, ale jest przynajmniej walkout.
Oh. No cóż, dobra, zobaczymy. To lecimy ze składem.
Oj, oj, oj!
Haha! Jajajaj, co? Nagle Frenkie de Jong! Co tu masz ciekawego jeszcze tutaj? No,
On, on jest coś warty, on jest naprawdę coś warty.
no jak patrzyłem na jego cenę, porówno, on jest co prawda niewymienny, ale sto tysięcy ponad, więc fajnie.
No dobra, ale osiem siedem Inform z Barcelony, wiesz, zawsze lepiej go mieć, niż go nie mieć, więc chciałbym, żebyś go nie miał.
No, oczywiście, że tak. Fajnie, fajnie, co?
No,
A będę go miał. Popatrzę, stary, na twój składzik i powiem ci szczerze, no nie widzę wielu pozytywów.
<laughs> ja, ja też nie widzę wielu pozytywów. No u ciebie też obrona jest obroną, u mnie jest pomocnik.
Tak, a mam, mam Smallinga przede wszystkim i Funes Mori. Aha, nie, czterdzieści sześć tempa, nie, to jest Sanchez, przepraszam bardzo, odwołuję to, nie mam tempa.
Nie, u mnie jest, u mnie jest dramatycznie, bo też bramkarz musiał się załapać w pole, więc albo nie dostaję bramkarzy w pack and play, albo dostaję ich tylu, że muszą grać w polu. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No zobaczymy, jak to pójdzie, panowie. In, in Sarabia we trust, no.
Uh! Patrzcie, kto tu biegnie, kto tu biegnie? Uuu, hu, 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 będzie cię tam straszył.
Powiem ci, że to będzie chyba najprzyjemniejszy mecz De Jonga w karierze, bo nigdy nie, nie miał tyle okazji, wiesz, żeby postrzelać.
Nie wolnego... Proszę bardzo. Woohoo! jeden do zera! Koza, co to za błędy z tyłu? Co tam się działo?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, przejdźmy dalej.
Że Chris Smalling, Smaldini nie bez powodu się nazywa tutaj.
Lop, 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 lop. Spalony.
No to jest spalone.
Ale, ale tak przez chwilę myślałem, że nie było spalonego.
Eee, nie, nie, bez komentarza. To zupełnie nie do niego było.
Spokojnie, spokojnie, panowie.
Ajajaj.
Zagrałbym na skrzydło, ale tam nie mam nikogo, kto umie biegać.
Ale chłopaki klepią. O Boże, Barcelona, Kataluna, Barcelona, Kataluna, dajesz krecik.
Ale.
Dobra, lecimy na główki. FIFA...
No nie, no nie, no gdzie to kolego? Lecimy dalej, patrz. Ale zablokował to!
Dobrze, tak, o to chodziło. O to chodziło, zdobywamy metry.
Ja myślałem, że chcesz z bramki, znaczy z główki bramkę strzelić. Widzę, co robisz, widzę, co robisz.
Nie wiesz, co robię. Nie masz pojęcia, nie znasz mnie.
No ja wiem.
Mówił, oj, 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 mówiłem. Ale tak trochę myślałem.
Nie, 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 koza, ani.
Wiem, co robię, wiem co... O, o, o.
Ani trochę.
Przyjmij to, przyjmij. Powiedzmy.
Po co to zrobiłeś? Trzeba było od razu się odwrócić do strzału. A! O, wow!
Powiem szczerze, że to przeszło, to w ogóle się nie spodziewałem.
Sarabia!
Tak stwierdziłem, podam. Może się coś tobie wyleje, może ktoś dołoży nogę, wiesz. Jakby w ogóle nie, nie sądziłem, że to się uda, ale, ale kurczę, Sarabia był tam, gdzie być powinien.
Ale się udało. No dobrze, ładna bramka, nie mogę ci tego zabrać, bo na, naszedł na piłkę idealnie.
Ale, ale przyznam się, że bardziej miałem intencję, żeby to szło do tego mojego napastnika.
Ale Sarabia to jest inform Sarabi, nie?
No to jest, no ones to watch, ale chyba inform, no bo osiem pięć, a więc...
osiemdziesiąt pięć nie, nie ma osiem pięć Sarabia.
No więc, więc, no jaki specjalny Sarabia to już jest, a patrz, patrz teraz, Brazil, Brazil Fredinho.
To było za oczywiste, co chcę zrobić.
Przede wszystkim moc tego podania była, jakby to powiedzieć, zatrważająca, ależ teraz wypuścił kolegę. I teraz uderzenie po długim, ale jeszcze dobiją, jeszcze... No nie, no nie.
Ładnie, ładnie. I od razu w drugą stronę.
Ale przyjął, ty, powiem szczerze.
On!
Dobrze, dobra, koniec pierwszej połowy. E, już stwierdziłem, że nie będę chciał kontynuować tej akcji.
A!
Ej, powiem szczerze, dużo bardziej wyrównana pierwsza połowa niż myślałem, że będzie to wyglądało na początku.
No, nie, ciężko mi się, ciężko mi się gra tym. Jak się jednak nie ma nic do stracenia, to się lepiej gra.
Nie, ja czuję totalny luz, jakby ja czuję totalny luz, tutaj nie będę ukrywał. Problem jest taki, że chciałbym zrobić jakąś zmianę i, i zrobię. Y, mojego bramkarza na lewej obronie zmieni inny bramkarz na lewej obronie, Iker Casillas, em, y, niższy, bardziej zwrotny, ale z drugiej strony trzydziestoośmioletni, więc nie wiem, czy wytrzyma. Aha, wiesz co jest super?
Nie mam pojęcia.
Mam na, mam, e, bramkarza jako lewego obrońcę, ale nie mogę go zmienić na innego bramkarza, bo nie można zmienić bra- bramkarza na zawodnika z pola.
Bo nie można wprowadzić bramkarza, no.
Super! Jedziemy bez zmian! Nie no, może potem za bramkarza będę próbował, nie wiem. Oj, oj, to nie będzie łatwa sprawa.
No.
Wiem, że ja mam...
Mówisz? Mówisz, że to robimy?
Ja...
Dobra, robimy to. O! <laughs> No i zrobili! No i zrobili jakimś cudem!
Nie spodziewałem się, że go przeskoczy.
Niesamowity Brazylijczyk Żelinton dostał dośrodkowanie od włoskiego prawego obrońcy, który, lewego obrońcy, który na prawej obronie.
A w rzeczywistości na środku.
Ale jak to się stało? Jak to się stało?
Nie no, miał przewagę fizyczną, znaczy powinien, on to powinien wygrać.
Ale że główka wpadła?
Ale szkoda, szkoda, że to wygrał, no.
To jest ostatni sposób, jaki myślałem, że zdobędę tej bramkę.
A pojedynek na boku przegrał Iker Casillas. A nie, nie, bo on się w końcu nie pojawił. No czyli miałem dobrą, dobre przeczucie, żeby zmienić tamtego bramkarza, że już troszeczkę chłopak nie domaga. Ach, Fred czyta tego Frankiego.
A o.
Krecik! Super, super! Mocniej! Jeszcze mocniej, stary!
Zobacz.
Właśnie widzę, że Wesley! No, czy wy śniadania nie jedliście, chłopcy?
<clears throat> Fantastyczna obrona.
Nie wiem, czy to jest Wesley, czy Wesley? No nie wiem, no to jest...
Niewykorzystane sytuacje się mszczą. Uderz to Joelinton! Tak jest, podbijane w polu karnym. Klasyka gatunku trzy. <laughs> Co to był za strzał teraz? Co? Tutino? Ja pierwszy raz o tobie słyszę. Ale brameczka bardzo ładna.
Myślę, że Tutino też o tobie nic nie słyszał.
No jest takie bardzo wielkie prawdopodobieństwo.
Ale posadził ty, no przecież to...
Ale ty...
Ale się korytarz utwór- otworzył. No tak, tylko tam trochę nie ma... Po co piętą? Po co piętą? Ale teraz dobrze piętą. Sarabia! I to jest gol. Dobrze.
cztery do dwóch, proszę bardzo.
<clears throat> Ale zobacz, po tym Wesley widać, że Brazylijczyk, nie?
Przerwa pomogła.
Widać, że Brazylijczyk na napadzie.
Widać, że Brazylijczyk.
Tutaj piętką, to e? On to ma.
To prawda. Guerreiro. Uderzaj prosto do bramki.
Aj, aj, aj.
Wprowadzony dopiero w siedemdziesiątej którejś minucie, ale zawodnik e, oczywiście Borussii Dortmund spisał się. Koza, jak twoje ostatnie minuty w pack and playu?
Bardzo dobrze, powiem ci, że akurat teraz nie narzekam. <laughs>
Krmęci, krecik strzelił, dobra.
Krecik strzelił, Krecik strzelił, ale na niewiele się to zdało, ponieważ Jcob triumfuje.
Tak jest. Franki! Fre- Frenkie de Jong oraz oczywiście i Tutino.
Statystyki o tym świadczą, że to było całkiem wyrównane spotkanie, ale w jego efekcie ja tracę ten niesamowity skład, co właśnie widzicie na ekranie.
Jak najbardziej.
Zawodników oczywiście quickselluję, po najtańszej wystawiam O T W, żeby ktoś mógł sobie zarobić. Na Jcob pozostaje z całkiem przyzwoitą kartą na swoim koncie.
Si.
E, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko podziękować Ci za tą niesamowitą rywalizację piłkarzami, o których nie śniło mi się, że znajdą się w moim zespole.
Si, si, si. Dziękuję także. Dziękuję także.
To chyba możemy się żegnać, tak już jakby nic, nic więcej nam nie pozostało, jak to, żeby życzyć Wam miłego dnia.
Chyba możemy się żegnać. Nic.
No i to było na tyle.
Miłego dnia.
Na razie.
To by było na tyle. Na razie.
Piona, idziemy z Jacobem oglądać Ligę Mistrzów United, jak tam sobie radzi Arsenal.
Piona, idziemy. Z Jacobem idziemy oglądać Ligę Mistrzów United, jak sobie radzi Arsenal. Fatalnie. To wam tyle.
No, no, będzie, będzie super, nie? A z kim gracie w czwartek?
Z jakimś klubem pewnie, którym nigdy nie słyszałeś.